Dzień dobry, w poniedziałek 9 stycznia zapraszam na nowe wydanie Business Update. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. W czwartek na GPW zmiana głównych indeksów była bliska zeru. Na WIG20 najbardziej negatywnie wyróżnił się PKN Orlen, który tracił 5%, co zbiegło się z informacją o interwencji UOKiK w sprawie cen paliw. Wśród spółek średnich najmocniej rosła grupa Pracuj prawie o 10%. Jeszcze w piątek spółka wydała komunikat, że dotychczasowi akcjonariusze przekażą akcje spółki o wartości ponad 14 milionów złotych dla kadry 18 menedżerów spółki. W piątek w Stanach Zjednoczonych mocne odbicie, główne indeksy około 2,5% na plusie, z nadzieją na odpuszczającą inflację. Od czwartku cena ropy już nie spada i utrzymuje się na poziomie około 74 dolarów za baryłkę WTI i 79 dolarów za Brent. W poniedziałek rano za dolara płacimy 4,39, a za euro 4,68. Gospodarka i makroekonomia. W czwartek GUS podał, że inflacja konsumencka wyniosła w grudniu ubiegłego roku 16,6% w ujęciu rocznym. W porównaniu z listopadem ceny towarów i usług konsumpcyjnych wzrosły o 0,2%. W listopadzie wskazanie inflacji wyniosło 17,5%. Stopa bezrobocia w Polsce wyniosła w grudniu ubiegłego roku 5,2%. W tym samym miesiącu rok wcześniej było to 5,1%. Według informacji resortu pracy i polityki społecznej na koniec zeszłego roku w urzędach pracy zarejestrowanych było 813 tysięcy bezrobotnych, podczas gdy miesiąc wcześniej było ich około 800 tysięcy. Wiadomości z Unii Europejskiej: inflacja w strefie euro osiągnęła w grudniu minionego roku poziom 9,2%. W listopadzie wzrost cen konsumpcyjnych wynosił 10,1%. Rośnie natomiast inflacja bazowa, czyli z wyłączeniem cen żywności i energii, w grudniu wyniosła 5,2%. Inflacja we Francji nieoczekiwanie spadła w grudniu do 6,7%, znacznie poniżej rekordowego odczytu miesiąc wcześniej na poziomie 7,1%. Jest to sygnał, że spowolnienie wzrostu cen energii pomaga Europie przezwyciężyć najgorszą część kryzysu inflacyjnego. Wiadomości ze świata: wszedł w życie dwuletni zakaz kupna domów w Kanadzie przez część cudzoziemców. Ma on na celu złagodzenie sytuacji na jednym z najbardziej niedostępnych rynków mieszkaniowych na świecie. Od lat średnia cena domu w Kanadzie wynosi około 800 tysięcy dolarów kanadyjskich, czyli około 570 tysięcy dolarów amerykańskich, ponad 11 razy więcej niż średni dochód gospodarstwa domowego po opodatkowaniu.
Prezydent Joe Biden ogłosił rozszerzenie programu przyjmowania maksymalnie 30 tysięcy migrantów miesięcznie z Kuby, Haiti, Nikaragui i Wenezueli. Amerykańska administracja planuje także wydalanie tych przybyszów, którzy nie stosują się do lokalnego prawa. Rząd Stanów Zjednoczonych zatwierdził pierwszą w historii szczepionkę dla pszczół przeciwko śmiertelnej chorobie zwanej zgnilec amerykański. Informacje biznesowe. Notowana na New Connect grupa Platige Image podpisała umowę na wykonanie cyfrowych efektów wizualnych do czwartego sezonu serialu Wiedźmin produkowanego przez Netflix. Wynagrodzenie spółki za tę usługę stanowić będzie około 8,5 miliona złotych. Obecna kapitalizacja spółki to ponad 90 milionów złotych. EBIT LTM spółki na wrzesień przekroczył 12 milionów, a obroty 130. Bank Millennium umożliwia swoim klientom rejestrowanie działalności gospodarczej w aplikacji mobilnej oraz w systemie bankowości elektronicznej. Klienci będą także mieli możliwość skorzystania ze wsparcia merytorycznego. Sąd w Kalifornii wstępnie zatwierdził ugodę dotyczącą całkowitego wycofania się przez powodów z jakichkolwiek roszczeń wobec CD Projektu i członków zarządu firmy oraz wypłaty powodom kwoty 1 850 000 dolarów przez spółkę oraz ubezpieczyciela. Sprawa dotyczy pozwu złożonego przez 5 osób fizycznych, które zażądały ustalenia, czy warunki Steam Distribution Agreement naruszały reguły prawa konkurencji w Stanach Zjednoczonych. Tauron podpisał umowę z Polską Grupą Górniczą na zakup węgla dla jednostek wytwórczych grupy. Szacowana wartość dostawy węgla na 2023 rok to około 960 milionów złotych. Umowa obowiązuje od 1 stycznia i zawarta została na czas nieoznaczony. Wiadomości ze świata. Microsoft zintegruje technologię ChatGPT OpenAI z ich wyszukiwarką Bing, aby zwiększyć jej możliwości. Ma to rzucić wyzwanie Google. Microsoft, który w 2019 roku zainwestował miliard dolarów w OpenAI i korzysta z technologii startupu na platformie Azure, może uruchomić wersję Bing wspieraną przez ChatGPT jeszcze przed końcem marca. Amazon planuje zwolnienia pracowników na poziomie 3,5%, które dotkną ponad 18 tysięcy osób. Jest to najwyższa redukcja odnotowana w ubiegłym roku w Amazon. Powodem jest niepewność sytuacji gospodarczej. Przedstawiciele WhatsApp należącego do Meta Platforms zapowiedzieli w czwartek, że użytkownicy aplikacji będą mogli korzystać z serwerów proxy do przesyłania wiadomości, aby uzyskać dostęp do usługi w krajach, w których aplikacja jest zablokowana. Użytkownicy w krajach takich jak Iran i Syria korzystali dotychczas z VPN-u, aby ominąć cenzurę internetową.
Współzałożyciel izraelskiej firmy monitorującej cyberbezpieczeństwo Hudson Rock Alon Gal potwierdził, że hakerzy wykradli adresy e-mail ponad 200 milionów użytkowników Twittera. Informacje dotyczące skali procederu początkowo nie były jednoznaczne, a pierwsze grudniowe informacje mówiły o kradzieży 400 milionów adresów e-mail i numerów telefonów. Mercedes-Benz jest gotowy zainwestować miliardy euro w utworzenie 10 tysięcy punktów szybkiego ładowania w Ameryce Północnej, Europie i Chinach do 2030 roku. Producent aut rozpocznie w tym roku budowę punktów w Ameryce Północnej. Planuje utworzenie 2,5 tysiąca punktów ładowania w 400 lokalizacjach w większości stanów Stanów Zjednoczonych i Kanady do 2027 roku. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital. Wywodzący się z Polski obecnie międzynarodowy unicorn DocPlanner, znany z m.in. Znanego Lekarza, przejął polską platformę SaaS dla lekarzy MyDoctor, z której korzysta 47 tysięcy lekarzy i umawia 2 miliony wizyt co miesiąc w Polsce. Ze Znanego Lekarza korzysta 24 tysiące lekarzy i umawia nieco ponad milion wizyt miesięcznie. Forwise Group, wspierający procesy biznesowe w modelu outsourcingowym, dołączył do grupy Euvic. Pozwoli to wzbogacić ofertę grupy Euvic o usługi abonamentowe IT. Model zapewni wdrożenie i optymalizację procesów dostosowanych do potrzeb małych i średnich przedsiębiorstw. Euvic kupił 50% udziałów od założycieli. Euvic do 2023 roku planował 4 miliardy obrotu. Forwise w 2021 miał zaledwie 1 100 000 złotych przychodów. Stelis, startup oferujący rozwiązania dla klubów sportowych, poszukuje inwestorów na rozwój około miliona do 4 milionów euro. Platforma została wdrożona m.in. w Widzewie Łódź i PGE Skrze Bełchatów. W zeszłym roku miał 4 miliony złotych przychodów, w tym ma je zwiększyć nawet do 10 milionów. Wiadomości ze świata. Firma Johnson & Johnson przedstawiła plan wydzielenia części swojej działalności w zakresie zdrowia konsumentów. Nowa firma będzie nosiła nazwę Kenvue Inc. i obejmie marki takie jak Tylenol, Listerine, Neutrogena i Nicorette. Proponowane warunki sprzedaży akcji zostaną ujawnione w późniejszym terminie. Publiczną ofertę akcji Kenvue na giełdzie New York Stock Exchange przeprowadzi Goldman Sachs. Według badań przeprowadzonych przez firmę Agecraft Partners największe fundusze hedgingowe utrzymają w tym roku lwią liczbę klientów. 5% firm zarządzających funduszami hedgingowymi na świecie ma w bieżącym roku przejąć od 80 do 90% inwestorów. Surgocap Partners, nowy fundusz hedgingowy założony przez Maję Gaonkar, rozpoczął we wtorek handel, zarządzając sumą 1 800 000 000 dolarów. Czyni go to największym w historii debiutem funduszu hedgingowego kierowanego przez kobietę. Prawo i podatki.
Prezes UOKiK potwierdził informację o wszczęciu postępowania w sprawie sytuacji na rynku paliw w Polsce. UOKiK sprawdzi, czy mogło dochodzić do zawyżania cen paliw w ostatnich miesiącach ubiegłego roku oraz oceni zachowania rynkowe PKN Orlen w kontekście ewentualnego nadużywania pozycji dominującej na rynku. Ministerstwo Rozwoju i Technologii informuje, że od 1 marca tego roku wejdą w życie przepisy ustawy o kooperatywach mieszkaniowych oraz zasadach zbywania nieruchomości należących do gminnego zasobu nieruchomości w celu wsparcia realizacji inwestycji mieszkaniowych. Ułatwiono realizację inwestycji mieszkaniowych grupom osób fizycznych, które chciałyby zbudować dom własnymi siłami. Kooperatywa mieszkaniowa to grupa osób fizycznych, np. krewnych, przyjaciół lub znajomych, które chcą wspólnie kupić działkę i wybudować na niej domy jednorodzinne lub budynek wielorodzinny z mieszkaniami, w którym następnie same zamieszkają. W formule kooperatywy można również nabyć i wyremontować istniejący budynek, aby stworzyć w nim mieszkania dopasowane do indywidualnych potrzeb grupy. Ustawa dopuszcza też możliwość prowadzenia przez członków kooperatywy inwestycji w celu zapewnienia mieszkań dzieciom. Przedsiębiorcy mają czas do 20 lutego na złożenie naczelnikowi Urzędu Skarbowego oświadczenia co do wyboru metody opodatkowania. Dodatkowo przedsiębiorcy, którzy w zeszłym roku zdecydowali się na rozliczanie się z użyciem podatku liniowego albo zryczałtowanego podatku od przychodów ewidencjonowanych, będą mogli wybrać również formę rozliczenia się za zeszły rok, to jest wstecznie przejść na opodatkowanie na zasadach ogólnych za cały 2022 rok. Taką możliwość dały im przepisy obowiązujące od początku lipca 2022. Fiskus nie zgadza się na rozliczenie zakupu piwa serwowanego na spotkaniach biznesowych w kosztach prowadzenia działalności gospodarczej. Zdaniem fiskusa spożywanie piwa na spotkaniach nie wpływa na poziom profesjonalizmu, zaś prelegenci i uczestnicy powinni spożywać inne napoje. Wiadomości z Unii Europejskiej. Ułatwienia dla europejskich przewoźników drogowych w Wielkiej Brytanii. Zdecydowano o czasowym wprowadzeniu rozwiązań łagodzących negatywne skutki obowiązujących od 24 grudnia 2022 przepisów dotyczących zasady dostępu do brytyjskiego rynku przewozów drogowych wobec przewoźników z Unii. Zgodnie z informacjami Ministerstwa Transportu w Wielkiej Brytanii do 31 marca tego roku Brytyjska Agencja Standardów Kierowców i Pojazdów nie będzie stosować sankcji, w tym nie będzie nakładać kar pieniężnych. Służby kontrolne będą stosować jedynie pouczenia. Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu orzekł, że instalowanie i monitorowanie przez pracodawcę swojego pracownika za pomocą technologii geolokalizacji GPS nie narusza jego prawa do prywatności na podstawie artykułu 8 konwencji. Trybunał uznał, że taka ingerencja w prywatność pracownika jest uzasadniona interesem pracodawcy i nie ma cech nielegalności.
Wiadomości ze świata. Federalna Komisja Handlu Stanów Zjednoczonych proponuje wprowadzenie nowej zasady, która zakazywałaby pracodawcom narzucania swoim pracownikom zakazu konkurencji, szeroko rozpowszechnionej i często wykazującej praktyki, która tłumi płace, hamuje innowacje i blokuje przedsiębiorcom zakładanie nowych firm. Agencja szacuje, że rezygnacja z zakazu konkurencji dla pracowników może zwiększyć płace o prawie 300 miliardów dolarów rocznie i rozszerzyć możliwość kariery dla około 30 milionów Amerykanów. Prezes agencji akcentuje, że swoboda zmiany pracy jest podstawą wolności gospodarczej oraz konkurencyjnej, dobrze prosperującej gospodarki. Na Białorusi zalegalizowano piractwo cyfrowe wobec nieprzyjaznych krajów. Zgodnie z nowym prawem dozwolone jest wykorzystywanie materiałów cyfrowych, np. filmów, muzyki i programów komputerowych bez zgody zagranicznych właścicieli praw autorskich. Wiadomości rynkowe. Rejestracja używanych aut sprowadzonych do Polski w grudniu spadła o 22% i wyniosła 55 tysięcy aut. Łącznie w 2022 roku sprowadzono ponad 772 tysiące samochodów, jest to spadek 18% rok do roku. Średni wiek sprowadzonego auta to ponad 13 lat. Liczba samochodów elektrycznych przypadających na punkt ładowania w ogólnodostępnej sieci zwiększyła się do prawie 13. Na koniec listopada działało 2527 stacji ładowania, a na nich 4913 punktów, w tym prawie 30% szybkich. Od początku 2022 roku przybyło 595 stacji. To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu podcastu. Nieco więcej informacji oraz wszystkie źródła do wiadomości podanych w podcaście znajdą Państwo w newsletterze, na który można zapisać się na businessupdate.pl. Jeżeli nasz serwis jest dla Państwa pomocny, będziemy wdzięczni za polecanie go. Ja życzę Państwu owocnego poniedziałku i całego tygodnia. Do usłyszenia jutro.